Skończyłem przed chwilą pierwszy etap mastektomii. I to jest bardzo ciekawe, bo co jest celem operacji u osób transpłciowych? Generalnie mastektomia to jest element tylko, tak? To tutaj bardziej myślimy o plastyce klatki piersiowej, <clears throat> bo zwróćcie uwagę, że rysuję pozycję brodawki. To jest coś nowego, w mastektomii tego nie ma. Poza tym są inne linie nacięć i też nie dające w długim odcinku czasu odpowiedniego efektu wizualnego. Tutaj linia cięcia jest tak skomponowana, aby szybko zanikła i wkomponowała się w ciało. No też dużo czasu poświęciłem na to, żeby wypozycjonować brodawkę. Mastektomia, czyli tak zwana jedynka, to nie jest operacja onkologiczna. To jest operacja generalnie plastyczna. Kształt blizny, pozycja brodawki, wykonanie przeszczepu. To tym zajmuję się ja jako chirurg plastyczny. Dopasowuję sylwetkę ciała do następnych efektów leczenia plastyki klatki piersiowej.